Ojej, ojej! Jednak Bosman miał rację. Ta wyspa jest jakaś dziwna. A chciałbym już stąd pojechać do domu.
Nie, Tobiku, musimy jechać. Kręć kołami, szybciej i szybciej.
I Tobik zrobił tak, jak mu kazał Remek. Tobik dojechał nagle do dziuplanego tunelu. Zatrzymał się.
Ojej, ojej, to pień drzewa, a także tunel. To dość dziwne i straszne.
Szybko, Tobiku, kręć kołami szybciej i szybciej.
Jeśli zamknę oczy, może nie będzie aż tak strasznie.
Tobik zamknął mocno oczy i posłuchał Remka. Jego koła kręciły się szybko. Wjechał do dziuplanego tunelu i wyjechał po drugiej stronie. Obok torów Remek zauważył naprawdę piękne choinki. Był podekscytowany.
Otwórz oczy, Tobiku! Stój! Stój!
Tobik otworzył oczy, ale nie zatrzymał się.
Muszę kręcić kołami jeszcze szybciej.
I Tobik pojechał. Remek trząsł się i podskakiwał, gdy jechali przez wzgórza i doliny pomiędzy pięknymi choinkami, aż dojechali do mostu buja mostu. Wtedy Tobik zatrzymał się.
Ojej, ojej, ten most jest bardzo dziwny i taki straszny.
Remek widział, że słońce za chwilę pojawi się na niebie.
O, przyjaciele zaraz wstaną, a ja nie mam choinki. Szybko, Tobiku, kręć kołami! Szybciej i szybciej!
Gdy zamknę oczy, może nie będzie aż tak strasznie.
Tobik mocno zamknął oczy i zrobił to, co chciał Remek. Tobik jechał szybciej i szybciej przez bujający się most. Tobik sapał i Tobik dyszał i mijał piękne choinki.
Otwórz oczy, Tobiku! Stój! Stój!
Tobik otworzył oczy, ale nie zatrzymał się.
Muszę kręcić kołami szybciej i szybciej.
Nagle nadeszła mgła. Tobik stanął.
Ojej, o nie! Ta mgła jest bardzo dziwna i bardzo.